Dany jest wyraz ogólny ciągu an, gdzie n należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Które wyrazy tego ciągu są liczbami ujemnymi? Zatem wyrazy tego ciągu mają być liczbami ujemnymi. Czyli jak to zapiszesz? Mniejszymi od zera. Skoro an ma być mniejsze od zera, a nasze an mamy wzór tutaj, to za an daję 5 minus 2n przez 2n dodać 3 mniejsze od zera. Mam rozwiązać taką nierówność. Iloraz zastąpię iloczynem. Zatem 5 odjąć 2n przemnożone przez 2n dodać 3 musi być mniejsze od zera. Kiedy iloczyn dwóch czynników jest równy 0? Jeśli jeden z nich jest 0. Albo ten pierwszy jest zerem, albo ten drugi jest zerem. Rozwiąż. Minus 2n równe minus 5. Podzielimy przez minus 2. N będzie 5 drugich, czyli 2 całe i 1 druga. Drugie n również przenosimy na strony, dzielimy przez 2. N jest równe minus 1, 1 druga. Ok, to jest nierówność. Zatem wszystko przedstawiam na wykresie. Oś zmiennej n minus 1, 1 druga, 2, 1 druga. Teraz rozwiązanie tej nierówności. Patrzę sobie na najwyższą potęgę. Minus 2n razy 2n to minus 4n kwadrat. Zatem przy najwyższej potędze jest liczba ujemna. Parabola będzie smutna. Zaznaczam wartości dodatnie, gdzie przyjmuję, gdzie ujemne. Teraz patrzę, jaką nierówność mam rozwiązać. Mniejsze od zera. Szukam wartości mniejszych od zera. Tu są ujemne i tu są ujemne. Zatem mam odpowiedź. N należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 1, 1 druga oraz od 2, 1 druga do nieskończoności. Ale uwaga, jesteśmy w ciągu liczbowym, n musi być liczbą naturalną dodatnią. Więc z tego przedziału, który mam tutaj powyżej, muszę wybrać tylko i wyłącznie liczby naturalne. Mało tego, naturalne dodatnie. To jakie tutaj mam te liczby?
Tu jest trójka, tu jest czwórka i każda inna następna. Zatem mogę odpowiedzieć n należy 3, 4, 5 i tak dalej. Zatem które wyrazy tego ciągu są liczbami ujemnymi? Od trzeciego wzwyż. Są to wszystkie wyrazy oprócz wyrazu pierwszego i wyrazu drugiego. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.